Czeka na ciebie.
Hola compañeros! Mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Twierdza Krzyżowiec i kurczę bele, przepraszam, ale no nie zrobiłem odpowiednich testów i w pierwszych dwóch materiałach, które nagrałem, ewidentnie jest wszystko za głośno, więc no głośność ogólną sobie ściszę i zobaczymy, może teraz będzie dobrze. Ja sobie dam na 20 u siebie głośność systemową, to nie powinno zmienić nic dla was, dla mnie tak, jeżeli na 20 będzie mi coś nadal za głośno, no to wtedy ewentualnie ściszę jeszcze bardziej. No powiedzmy, że muzyczkę jeszcze jestem skłonny troszeczkę. Chociaż muzyczka fajna, nie? Ale dobra, niech będzie. Kampanie historyczne. Krucjata Baronów. Oblężenie zamku Beaufort. Zobaczymy, czy
Zwycięstwo pod Gazą zmobilizowało miejscowych możnych muzułmańskich do szybkiego przejęcia słabo bronionej Jerozolimy. Jednak tam, gdzie zawiodła siła wojskowa, sprawdziła się dyplomacja i Tybaldowi udało się dojść do porozumienia z władcą Damaszku, toczącym wojnę z innym mocarstwem, Egiptem. Ismail, emir Damaszku, oddał Jerozolimę wraz z kilkoma innymi odbitymi obszarami. Ugoda ta, jak nie trudno się domyślić, wzbudziła olbrzymie niezadowolenie wśród licznych poddanych. Jednym z nich był nowy władca zamku Beaufort, który odmówił jego przekazania.
jego przekazania. Dokładnie. No.
Emir wysłał z Damaszku znaczne siły, aby wyegzekwować podjętą decyzję o przekazaniu zamku. Obejmij dowodzenie nad armią i zrób co należy, by zamek wrócił w ręce krzyżowców.
Dobrze. To jest emir, czyli będzie o jasna cholera. Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka. Nieukierunkowana strategia doprowadzi do niepotrzebnych strat. Wysąduj umocnienia wroga w poszukiwaniu słabości. Odkryj pułapki przed wysłaniem głównych sił. Postaraj się pozbyć umocnień i obrońców z niewielkiej części zamku, by być w stanie prowadzić oblężenie, nie znajdując się pod ostrzałem. Zachowaj ciężko opancerzone jednostki na ostateczny atak na siedzibę. Easy gierka.
Gra zatrzymana.
Jesteśmy atakowani.
Jesteśmy atakowani na dzień dobry. A, to <laughs> Firefly. A, jesteśmy atakowani. <laughs> Firefly. A, dobrze. Oddalić mi to. Dlaczego domyślnie... O, ło. Dużo tego mamy. Dlaczego domyślnie nie jest to oddalone? Co to ma być za syf w ogóle? Ja to mam zdobyć? Balista jest.
Moment, bo to... Niby dużo tego mam, ale
نعم،
to są nam.
سنقوم بذلك بالتأكيد.
Salakony petaki. No to są słabe jednostki.
حالا.
No tych takich dobrych to...
نحييك.
O, balisty.
نقف على استعداد.
Balista ustawiona na pozycji.
Balista ustawiona na pozycji, powiadacie.
أين الحركة؟
Już jacy ranni.
هيا.
Cofnąć się.
مولاي،
Czy ja tu Maulaja straciłem? Ej, Maulaja straciłem.
إلى الأمام.
Ilal amam.
أمرك يا مولاي.
No nie, no to wszystko sięga. Co to ma być za syf?
للشجاعة.
Ty że...
ما هو رهانك؟
Balista ustawiona na pozycji.
نعم، بدون مشكلة.
أؤمرنا.
Umorna. Dobra, idziemy.
Balista ustawiona na pozycji. Atakowani.
Wow, trochę wolniej, moment, no cioto, mate kudasai. Mate. Mate.
سنقوم بذلك. نحن ذاهبون.
ما هو رهانك؟
أؤمرنا.
Mate.
بالتأكيد.
Zrobimy co w naszej mocy.
حالا. أين الحركة؟
Trochę szybciej. Nie jest na czas. Trzeba być po prostu ostrożnym.
ما هو رهانك؟
Tutaj dalej są sięgani.
هيا.
Cofnijcie się.
سنقوم بذلك.
أعيش في خدمتكم.
A już w klimatikum.
Zrobimy co w naszej mocy.
Już walić. Okej.
حالا.
Mogliby przestać do mnie strzelać. Dobra.
أين الحركة؟
Tych by trzeba wystrzelać. Też balistami mogę.
Zrobimy co w naszej mocy.
Ło. Trochę biją. A, już HP na żółto to lipa.
Zrobimy co w naszej mocy.
No ja powinienem ich outrange'ować, nie powinienem do takiego sytuacji doprowadzać. Będę musiał jeszcze wczytywać przez coś takiego. Tu jest ok.
Balista ustawiona na pozycji.
Balista ustawiona na pozycji.
Dobra.
أمرك.
Czterech mi tu zostało.
للمجد. نقف على استعداد.
Lil Maż.
Taran gotowy, mój panie.
Taran uruchomiony.
Taran uruchomiony.
Taran uruchomiony.
Taran uruchomiony.
No pewnie, że uruchomiony.
ما هو رهانك؟
Podejść tutaj.
أعيش في خدمتكم.
يا مولاي.
هذا درع ثقيل.
Maulaj tutaj.
Balista ustawiona na pozycji. Balista ustawiona na pozycji. Balista ustawiona na pozycji. Balista ustawiona na pozycji.
Kasy nie mam, więc nowej balisty nie zrobię jakby co.
Balista ustawiona na pozycji.
نعم، بدون مشكلة.
No.
Balista ustawiona na pozycji.
Niestety nie mam zwykłych łuczników, więc mógłbym sobie najwyżej procarzami zająć mury, co by mogło wystarczyć. Procarze mają beznadziejny zasięg, ale jak te mury zajmę procarzami, to powinienem sięgać to, co jest tutaj. Powinno być ok.
Taran gotowy, mój panie.
Taran uruchomiony.
Zaraz to rozwalimy. Taran uruchomiony. Balista ustawiona na pozycji. Zrobimy co w naszej mocy.
Pięknie. Subarashi.
Taran gotowy, mój panie.
O, to są kolce jakieś.
Zaraz to rozwalimy. Zaraz to rozwalimy. Zaraz to rozwalimy.
Dobra.
Balista ustawiona na pozycji.
ما هو رهانك؟
Taran gotowy, mój panie. Zaraz to rozwalimy.
No come on.
Zaraz to rozwalimy.
Co, nie mogą?
Zaraz to rozwalimy.
No nie ten kawałek.
Zaraz to rozwalimy.
Ten dalej. O!
ما هو رهانك؟
Dobra, wchodzić już niby można.
سنقوم بذلك.
Jesteśmy atakowani.
نحن ذاهبون. هيا، بدون مشكلة. نحن ذاهبون. هيا،
A, powiedzmy, coś takiego. Tylko tam, nie tamtędy.
حالا، بدون مشكلة.
O!
أين الحركة؟ نحن ذاهبون.
No i mogą być groźni, więc lepiej kamyczkami rozdupić. Nie podchodzić do nich, bo jeszcze zdziesiątkują wszystko.
ما هو رهانك؟ هيا. نعم.
Okej.
سنقوم بذلك.
Rozdupceni.
بالتأكيد. حالا.
Nie, nie, nie schodzić na dół.
أين الحركة؟ ما هو رهانك؟
Nie schodzić na dół.
نعم. سنقوم بذلك. بالتأكيد.
Okej.
حالا بدون مشكلة.
ما هو رهانك؟ ما هو رهانك؟
Zaraz to rozwalimy.
أين الحركة؟ ما هو رهانك؟ نحن ذاهبون. نعم. هيا.
Mhm. Dobra, no i co? Ciężko zbrojni już mi nie będą potrzebni do niczego, rozumiem?
بالتأكيد.
Ani balisty.
Ustawiona na pozycji.
ما هو رهانك؟
سنقوم بذلك.
A tu jeszcze mam przecież setkę.
يا لها من مشية.
O. Dobra.
ما هو رهانك؟
Wchodzić.
ما هو رهانك؟
O, no moment. Tak to lipnie wyjdzie.
نتحرك. ما هو رهانك؟
Dajmy was pod jedynką,
ما هو رهانك؟ بالتأكيد.
pod dwójką, pod trójką.
أؤمرنا. ما هو رهانك؟ أؤمرنا. ما هو رهانك؟
Może tak. Dobra.
Przejęliśmy kontrolę nad zamkiem, sir.
No to łatwe było i krótkie.
Jesteśmy zwycięzcami.
Nie wiem, czy nie rozegrać kolejnej mapy. 11 minut. Nie, dobra. Zrobimy tak, że jednak będzie wszystko osobno.
W całym regionie trwało odzyskiwanie terenów przekazanych w teorii Tybaldowi i jego.
Także to sobie posłuchamy w kolejnym odcinku. Także ja się cofnę do...
Wypędź stąd pomniejszych kalifów rządzących tymi ziemiami i podziel wszystkie tutejsze tereny między baronów.
Tutaj damy. O, tutaj zakończę odcinek, także drodzy Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że tym razem nie było za głośno, w razie czego jeszcze sprawdzę sobie, przesłucham materiał. Ja byłem SkowronV, pozdrawiam i polecam. Na razie.